Witam z tej strony Luki 1119, zapraszam na czwarty już odcinek z serii Zagrajmy w Painkiller Black Edition. Dzisiaj zaczniemy poziom Katedra. Katedrę teraz będziemy przechodzić. Tutaj nie będziemy zbierać dusze, amunicję, skarb, złoto, dusze, amunicję. Zaraz zaczynamy, to zaczynamy. Zaraz zaczniemy eksplorację tego poziomu. Zaczynamy od rozwalenia. O, tutaj. O, mnisi kolejni. Zaczyna się ciekawie. Idziemy tu po amunicję zebrać. O, i przy okazji rozwalimy trumienki. Przeciwnik zabity. Idziemy jeszcze zobaczyć z przodu, czy nic ciekawego się nie znajduje. Z tej strony nic. Tu beczka do rozwalenia i od tej strony tutaj nic. Ale podejdziemy zobaczyć, czy tutaj, czy nic ciekawego nie ma, nie. Ale są wrogowie. O, tutaj od tyłu mnisi wampiry. Wampiry mnisi, no, z toporami. Z toporkami. Tutaj coś jest. Nie. O, nawet rzucają tymi toporami. Dwoma, o, z dwoma toporami, no to nieźle. Kolejne, o, pojedynczo, tak jak teraz. To pojedynczo. O, teleportują się nawet. Tutaj nic nie ma, nie. Okej, idziemy dalej. Idziemy, zbieramy duszeczki. O, rozwalenie. O, co złoto, sporo sztuk złota. No. Dalej, wybuchnie beczka jest. Wybuchająca beczka, pięknie. Do przodu, zaraz podejdziemy. O, po kolei podchodzić, nie wszyscy naraz. Trumna ze złotem.
Oj, beczki wybuchające, też mające złoto. Z daleka tą beczkę rozwalimy i złoto zbierzemy. Amunicję zbierzemy. Tutaj złoto, kolejna sztuka złota. Tutaj zaraz będzie dusza się znajdzie. Tak jest. Beczki wybuchające, same wybuchły. Tutaj jest trumna ze złotem. Jeszcze, no, nie, to było jedno. Okej, tutaj już się nie cofniemy, ale zobaczmy, tutaj jeszcze czegoś nie ma, a jest złoto do zebrania. Dwie sztuki złota i punkt kontrolny. Idziemy przed siebie, zbierając kolejną amunicję, kolejną amunicję. O, pojedynczo, tak jak teraz, tylko że rzucają tymi toporami, dlatego warto na nich, na tych przeciwników uważać. Ale już cofniemy się po dłuższy. Aha. Tutaj ale o latający magowie, czy tam czarnoksiężnicy. Dobrze, zniszcz. O, z czerwonymi tymi. Oj. Dusze zebrane. Idziemy do przodu. Oj, rozwalając te dwie beczki, zbierając złoto przy okazji. Idziemy zebrać amunicję. Niszczymy te dzbany, dzbanuszki i cofamy się tutaj po amunicję. Zbieram amunicję. Kolejna beczka zniszczona. Tu amunicja. I jest punkt kontrolny zaliczony. Tu teraz idziemy tu. Tutaj patrzymy, czy jest coś zwalone. Jest, nie, też do zebrania. O, muzyczka złowroga. Czyli gdzieś przeciwnicy się znajdują. O, i to jeden przeciwnik. I to tu jeszcze. I to jeszcze. To jeszcze ogromny przeciwnik. O, jeszcze próbuję zniszczyć filary.
Filarki niszczy. Próbuję. O. O, w głowę dostał i jest już poległ. Poległ olbrzym. Olbrzym wampir poległ. Tutaj kolejne wampiry. Z kosami. O, i jeszcze. O kurde, jeszcze. Rzucający kulami ognistymi, które uniemożliwiają strzelanie na krótką chwilę, w krótkim momencie, ale już o, ominięte ten fireball. O, tutaj też udało się ominąć. Te ogniste kule warto omijać, no, żeby móc strzelać cały czas. O, tak jak teraz kolejna ominięta. Ominięte. Ominięte to... No, dalej. O, ominąłem, udało się ominąć znowu. Kolejne ominięcie. O, blisko było, podchodzą coraz bliżej przeciwnicy. Z tą kosą uważaj. Uważaj. No, dwa strzały i po nim. O, jeden strzał i już zabity przeciwnik. Tutaj trochę jest do rozwalania, do amunicji do zebrania. O, ty mnie tak urządziłeś. Z kosą z tyłu, nieładnie, tak nieładnie, nieładnie. Oj, nieładnie, nieładnie. Nawet bardzo nieładnie. Od tyłu atakować. Jeszcze muzyczka gra cały czas. Tu gdzieś jeszcze są przeciwnicy, ale spokojnie. Zaraz je pokonamy. Tak jak teraz. Pojedynczo, zapraszam. Zapraszam pojedynczo, naprawdę. Nie ma wszyscy naraz. Pojedynczo. To się to. O, kolejna skrzynka zebrana. No już po tej muzyczce złowrogiej. Zobaczymy, czy tutaj gdzieś nie ma jeszcze czegoś do rozwalenia. Nie, albo do zebrania amunicji, czy beczka, na pewno w niej jest złoto, tak. Dzbanki rozwalone, dwa dzbanki rozwalone, zebrane złoto.
Kolejna sztuka złota. Kolejne sztuki złota. Tutaj amunicja, beczka do rozwalenia wybuchająca. Ok, tutaj jeszcze widzę, że jest coś do pozbierania. Kolejna skrzynka zebrana. Tutaj beczka wybuchająca, jak przypuszczałem to, że wybuchająca beczka jest. Tutaj nic nie ma. Tutaj amunicja jest do zebrania. Tutaj nic. Tutaj też nic nie ma do zebrania już. Idziemy dalej. W takim razie. W takim razie idziemy prosto przed siebie. Tutaj też nic nie ma. Tu już wszystko zebrane. Tam potem podejdziemy. O, teraz podchodzimy tutaj, zebrać, rozwalić dzbany ze złotem. O, rzucający. O, czarną księżnicę z czerwonymi różdżkami. Pojedynczo, zapraszam. Pojedynczo. Pojedynczo, aż fajnie zleciliście ze schodów. <laughs> Najlepszy widok spadających przeciwników ze schodów. Tutaj do góry idziemy. To już rozwalamy dzbany. Dwa dzbanuszki i tak. Tędy pójdziemy, czy tamtędy, to wszystko jedno. Tutaj coś jest do zniszczenia, nie ma nic do zniszczenia, idziemy prosto przed siebie. Zbieramy amunicję kolejną. Rozwalamy dzbanki. Kolejny czarnoksiężnik. Czarnoksiężnik. O, od tyłu. Nieładnie, nie ma. O, z czerwonymi różdżkami. Rozwaleni. Rozwalone. Okej, zebrane dusze. Tutaj jest złoto do zebrania. Złoto monety, czyli złoto. Kolejny czarnoksiężnik. Czerwony. Oj. O. Dobra, idzie po tą duszę tutaj. Tego czarnoksiężnika. Tutaj już tej chyba nie zdążę zebrać. No. Tej akurat nie zdążyłem zebrać już, ale idę prosto. Tutaj rzucają z toporami.
Oj, czarnoksiężnicy, dwaj. Dwójka czarnoksiężników. Duszę ich biorę. Złoto też zebrane. Tutaj nic. Tam z przodu też nic nie ma. A tutaj są wrogowie jeszcze. Zaraz się nimi zajmiemy. Udało się pokonać jednego wroga już. Tutaj nie można jeszcze wejść. A jeszcze idą wrogowie, kolejni. No dalej. Pojedynczo. Jeszcze muzyka gra bojowa. Nawet pasująca do tego momentu. W grze. Trzeba iść przed siebie prosto cały czas. Zobaczymy, czy tutaj nikogo nie ma do pokonania. Nie, tutaj się cofnęliśmy już. Teraz idziemy tam, gdzie byliśmy wcześniej. Prosto przed siebie, cały czas. I zaraz w tym miejscu. Tutaj zobaczymy, czy tutaj też kogoś nie ma. A jest. Rzucający toporami. O, tutaj też rozwalenia są krypty. I jak widać złota sporo do zebrania. Kolejne rozwalamy. Czy tam malutkie nagrobki? Krypty, nagrobki mniejsze. Tu jeszcze jedna sztuka złota została do zebrania. Teraz tutaj z tyłu też. Oj, o, na dół. Też spadliśmy na dół, ale to nic. Tutaj się też pozbiera wszystko, co jest do zebrania. Porozwala się dzbany, dzbanki porozwalane. Zobaczymy tutaj przeciwników, czy przeciwników jakichś nie ma. Tutaj nie, na dole. Tutaj nie ma nic do zebrania. Trzeba wejść do góry. O, prawie się udało.
Ups, nie tędy. Trzeba będzie wejść górą. Dobrze idę. Przynajmniej teraz widzę, że dobrze idę na wprost. O, zaraz znajdziemy wejście do góry. Z powrotem. Tutaj nie. Tędy też nie. Tutaj jest coś takiego, aby wejść. Tutaj nie ma. Tutaj, tędy może. Gdzieś tutaj musi być wejście na górę. <laughs> Oj, chyba nawet znalazłem. Tutaj, tędy. Przynajmniej amunicję zbiorę. Okay. Amunicja zebrana będzie cała. No, amunicja zebrana i idziemy do góry ponownie. Aby teraz nie spaść na dół, tylko idziemy prosto, tak jak wskazuje nam strzałka, strzałeczka. Przed siebie. <clears throat> Przed siebie. O, już widzę nawet przejście dalej, które wykorzystaliśmy już, ok. O, tutaj jest amunicja. Amunicja. O, kolejna horda potworów, wrogów do pokonania, no, których już prawie trochę pokonane już jest. O, oj, od tyłu chcieliście mnie zaatakować. Nieładnie, nieładnie. Co mówiłem? Pojedynczo i po kolei. Pojedynczo po kolei. A wszyscy, na wszystkich starczy amunicji. Tak, jest ładnie, bardzo. Słuchaj, posłaliście mnie w końcu. Ups. Trochę tutaj. O kurczę. Czarnoksiężniku, czerwony. Czerwony ciebie. To łatwo. O, kolejny czarnoksiężniku. Pojedynczo. Czarnoksiężnik kolejny. No dalej. No właśnie, jest złoto do zebrania kolejne. Kolejna sztuka złota do zebrania. Ups. Na dół nie chcę spadać. Nie chcę na dół. Chyba że będę musiał zejść na dół. To zejdę, ale to za chwilę. Tu jest zbroja pierwsza. Aha, jednak muszę zejść na dół. Okej. Dobra, ups. Tak jest, tutaj. Zapraszam pod tą beczułkę. Oj, od tyłu mnie chcecie brać? Nie, nieładnie. Nieładnie, nieładnie od tyłu brać.
O, rzecz z tyłu mi chciałeś? Od tyłu mi chciałeś wziąć, przeciwniku? Co mówię o broniu od tyłu? O, to też. Ładnie, słuchaj. Nie słuchaliście, jak mówiłem, że nieładnie od tyłu brać. Od tyłu zabrać. Nie. O, tutaj do zabrania złoto. Przeciwnik jeden jeszcze. O, jeszcze jeden przeciwnik. Jeszcze jeden wróg. O, wrogowie jeszcze gdzieś są. Tu będzie złoto kolejne do odebrania. Tutaj kolejne złoto do odebrania. Będzie jeszcze gdzieś jeszcze ktoś. Aha, tutaj latasz sobie dookoła. Ale już nie będziesz tak sobie biegał dookoła. Na mojej warcie nikt nie będzie latał dookoła. <laughs> Tak jest. Schodzimy na dół, ale zbiorę jeszcze tą duszę. Jedną, okej. Drugą już też nie zdążę raczej zebrać. Czemu zdążę zebrać? Zdążyłem zebrać tą duszę tutaj. Idziemy na dół. I zobaczymy tutaj zapis. Autozapis zrobiony. Oj, czarnoksiężnicy z czerwonymi różdżkami. Oj, nieładnie. Oj, o, żeż wy od tyłu wy mnie bierzecie? Okej, zaraz koniec planszy już. Uch. Tutaj coś jest do zebrania? Nie. Wchodzimy tutaj. 19 minut. I teraz tak. Znaleziono zbroję 2 z 2. Znaleziono artefakty 0. Sekretów nie udało się znaleźć. I teraz wchodzimy w bossa. Do bossa pokonujemy bossa i to będzie na koniec na dziś. I pokonamy bossa i będzie koniec tego odcinka. Także zaraz zaczniemy walkę z bossem. Jak się tylko wczyta gra. Już wróciłem. Zaczynamy walkę z bossem.
Ups. <clears throat> Nie patrzmy na ten jeden bug. Na tego buga nie patrzmy. Pokonajmy teraz tego. Czy się nagrywa, czy nie nagrywa się? Kurwa, nagrywało się. A to jeszcze raz. Kurwa. Ups. Pokonujemy teraz tego bossa. Oj. Oj, nie przypuszczałem, że ten boss będzie taki trudny do pokonania. Oj, ten boss jest ciężki. Aha, tu już widzę jego energię już bardziej przy końcu. Okej, podchodzimy do tego bossa. Za moment. Jest. Amunicja nie. Ale tu jest amunicja. Dobra, o kurde. Jest amunicja. Dobra. Dalej. Jest. Niszczy. To go niszczy. Tak jest. Tego niszczy. Tak, tak, tak. Znika mu energia bossowi. O. Zaraz będzie po nim. Może nie teraz, ale za moment. Za jakiś moment będzie po bossie. Jest. Już mu łańcuchy spadły. Z tego, ups.
Kurde, już. Nie, nie, nie. Nie, proszę, nie poza planszę, tylko nie poza planszę. Nie, nie, proszę. Nie, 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 zaraz zginę. Zginę ja. Prędzej niż boss. Czy amunicja się przyda? O, jest. Nie, tego nie ma, to nic nie robi. Kurczę, muszę znaleźć jakąś amunicję gdzieś. Amunicję, znajdź się, proszę cię, jakąś amunicję dajcie. Dajcie mi jakąś amunicję, bo inaczej będzie po mnie. Kurczę, nie, będzie po mnie zaraz. Zaraz będzie po mnie. Zaraz będzie po mnie, jak nie znajdę amunicji, to będzie po mnie. Jest. Amunicja znaleziona. Znalazłem amunicję. Strzelam w bossa. Szybciej. Gin, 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 bo się zgin, gin, gin. Teraz zginiesz, bo się zginiesz, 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 zginiesz. Zabiję cię, zabiję cię, zabiję cię, zabiję cię, zabiję cię, zabiję cię, zanim ty mnie. Zanim ty mnie zabijesz, zabiję cię. Jest. Zgiń, jest, zginął boss. Chyba, bo nie. Jest. Zginął, bo się proszę cię, jest. Koniec, boss zabity. Okej, znaleziona amunicja. I koniec odcinka w tym miejscu. Zapraszam was wkrótce na kolejny. Do zobaczenia.